Jakie zastosowanie ma sztuczna inteligencja co do tradingu?
Przede wszystkim informacja, nie? To jest, bo to wszystko bazuje na informacji.
No.
Jeżeli ludzie wiedzą wcześniej, mają przeanalizowane sentyment, rynek, sentyment, no to w tym momencie są w stanie podejmować zdecydowanie lepsze decyzje.
Rynek?
To właśnie może robić. Może dostarczać ci zagregowane z różnych źródeł informacje, przetworzone, podane na wiedzy z zaleceniem, jak to chcecie robić. Nie? Na takiej zasadzie. Tak więc tutaj systemy multiagentowe generalnie analizujące rynek i analizujące też sentyment, nie? Bo to też jest taka możliwość wpuścić bota, który czyta powiedzmy Twittera i patrzy, czy na przykład cena złota, jak się tam Fed, czy inne organizacje, jak ludzie związani z branżą, co publikują, jak na podstawie tego jest jakiś no, jeden z botów, nie? Bo to jak mówimy o takim multi-agent system, to może być tylko jeden z botów właśnie podpięty do social mediów różnych, nie?
Mhm.
Bo to nie musi być X, czy tam Twitter, może być <laughs> nawet tam Facebook, chociaż nie wiem, czy tam są informacje jakieś sensowne.
No tak. No różnie. Zwiększ swój poziom w tradingu dzięki sztucznej inteligencji. Zapisz się teraz na konferencję traderów, która odbędzie się w Manchesterze City 5-6 kwietnia. Wszystkie szczegóły znajdziesz poniżej.